Sorry za mój ryj, ale jestem po dwóch nocach grania. W tym przyspałem się teraz 2 godziny. Sytuacja taka sama, słuchajcie, jak na wiosnę, czyli grałem tutaj w lokalnym klubie Koko. Po graniu przyjechałem, bo było jeszcze bardzo ciemno, 2 godzinki się sobie przespałem. Jestem na Pięknej Górze Rudziewicz. Szybka, szybka dzienna zasiadka, dwie wędki, proste zestawy, jeden z nich zaraz Wam będę mógł pokazać. Tylko jakieś PV-ki. Zobaczcie, tutaj sobie na sztywniaczku na przykład okrojona kulka muszla i do tego dorzucę tylko PV-kę, w której będzie tam kilka całych kulek trochę pokruszonych. Taka taktyka. Czyli tak naprawdę żadna, po prostu zwykłe, najprostsze, najprostsze łowienie. Ogólnie ja lubię takie wypady. Jesienią mam zamiar robić ich dosyć dużo, bo to jest fajne, mało sprzętu, bach, bach, szybko wszystko fajnie rozłożone i można działać. No dobra, to ja się zabieram, zrobię pierwszą PV-kę i będę rzucał pierwszy zestaw. Zapraszam na film. No i zrobiłem pierwszą PV-kę z takiego rękawa PVA, który nie jest perforowany, więc go sobie troszeczkę od razu podziurawiłem. I co? Działamy!
Dobry wyrzut!
No, lajtowy! Tak wygląda zestaw numer 2. Pojedyncza kuleczka Tutti Frutti. Tutaj fajny taki przypon IQ Derrick na plecionce w otulinie w całości, więc trochę inaczej. Do tego PV w tym samym smaku i ogień na tłoki rzucamy.
Wspaniały moment. Wszystko jest już zarzucone, już nawet kawałek czasu to leży. W międzyczasie sobie dronem polatałem. Tylko i wyłącznie PVA, nie donęcałem ani z kobry, ani z procy, delikatnie punktowo. Dosłownie tam jest 5 kuleczek na krzyż zmiażdżonych w PVC. Jeżeli chodzi o głębokości, ciężko mi się odnieść, bo nie sondowałem, ale tak mniej więcej mogę Wam opowiedzieć, że jeden zestaw, prawy skrajny, bo łowię na dwie wędki, leży niedaleko pomostu z taką altaną, która jest tutaj na wodzie. Widzieliście to w ujęciach parę chwil temu z drona. Natomiast lewy skrajny zestaw na głębokiej wodzie niedaleko mnicha, który jest z kolei po mojej lewej stronie, tutaj na skraju tych krzaczków. Będę aktywnie przerzucał, także nie mam zamiaru teraz siedzieć i czekać 2-3 godziny na branie. Mam nadzieję, że je zrobię. Jeżeli nie, to trudno. Ale będę chciał aktywnie poszukać tej ryby. Jeżeli brania nie będę miał, dajmy na to, przez godzinę w jednym miejscu, to się będę przesuwał tymi dwoma zestawami. Będę szukał rybki, także planuję sobie tak aktywnie połowić. Jest która godzina? O kurczę, już jest za 20 dziesiąta. Tak gdzieś tak do 15, 16 będę. Tak, żeby jeszcze <clears throat> na spokojnie się sobie złożyć, jeszcze za widna dojechać do domku. Fantastyczny niedzielny dzień. Jesienią planuję dużo takich wypadów. Nie wiem, czy wszystkie będę filmował, ale chcę sobie tak aktywnie spędzić czas. Zrobić kilka takich strzałów właśnie pojedynczych. Kiedyś to często praktykowaliśmy. <clears throat> Bardzo lubię taki typ łowienia. I w tym roku mam zamiar go jeszcze mocniej uskutecznić. Jeżeli chodzi o smaki Tutti Frutti GLM, i to tyle. Będę się dalej relaksował, zaraz jakieś śniadanko spóźnione zjem. Jest wspaniale. Poezja. Panie, tu nie ma ryb. Nie ma. Nie no, jaja se robię. Fajny zbiornik. Kurczę, powiem wam szczerze, wielu wiem, że z was może podejść do tego tematu w ten sposób, że kurde, na jakąś kałużę se ziomek przyjechał. Ale co ja mam, kurde, jechać na mały Szwałg, żeby posiedzieć parę godzin? Tam podejrzewam, mogłoby to naprawdę nie mieć sensu, nie?
To jest naprawdę wspaniała woda, słuchajcie. Woda, na której są naprawdę duże szanse, żeby przede wszystkim złowić karpia, nawet podczas takich krótkich wypadów. To jest ważne, żeby odpowiednio sobie dobierać wody, bo kiedy mamy tylko parę godzin na zasiadkę, nie pojedziemy na ogromną wodę, bo wtedy szanse są naprawdę małe. Tym bardziej, kiedy łowimy bez totalnie wcześniejszego przygotowania. Typowa zasiadka z tak zwanego marszu. Zasiadka, taka krótka sesja, można nawet powiedzieć. Nic się nie dzieje, więc troszeczkę zmienię miejsca. Idealnie tak jak chciałem. Pod sam pomost, 1,5 metra od. Machaj wędą, ryby będą, mówili. Aha. Na razie jest cisza i spokój, poprzerzucane zestawy, także ja cierpliwie czekam. A przede wszystkim nawet jeżeli nie uda się sfinalizować tego wypadu rybką na macie, mimo wszystko jest fantastycznie. Naprawdę czas, ta pogoda w ogóle, kurczę, zobaczcie, jest który dzisiaj? 19, 20 października. No jest piękna pogoda, piękny słoneczny dzień. Fajnie mija czas. Nadal oczywiście mam nadzieję, że uda się coś tutaj złowić, bo gdzieś tam też nie ukrywając, przeważnie na każdym wypadzie tutaj udało mi się jakąś rybkę złowić, nie? Naprawdę mało kiedy wracałem stąd o kiju. Co nie zmienia faktu, że ta woda nie jeden raz utarła nosa i mi, i wielu znajomym. Jeden z moich kolegów, Dareczek na przykład, jeździł tutaj, uwaga, 3 sezony i dopiero złowił rybkę w tym sezonie właśnie. Także kurczę. I niby nieduża woda, sporo karpia, takie rzeczy się dzieją, także rybostan nigdy nie ma odzwierciedlenia do ilości brań. Przynajmniej ja się na takiej wodzie jeszcze z tym nie spotkałem, nie? Bo mogą być wody niewielkie, w których jest zatrzęsienie ryby, a złowić ją jest bardzo ciężko. A czasami wody, na których tej ryby jest troszeczkę mniej, mogą okazać się dużo bardziej otwarte dla wędkarzy. No ale takie są karpie, to jest właśnie fantastyczne, bo nigdy nie wiesz, co cię czeka. Czasami może być tak, że sobie siedzisz, łowisz bączki, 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 a nagle bach, siada mamcia. Takie sytuacje też się zdarzały. To jest właśnie piękno w tym sporcie, a szkoda, że ten sezon niestety, ale powolutku już się kończy. No ale my oczywiście ostatniego słowa nie mówimy. Walczymy razem ze znajomymi.
I trzeba wycisnąć po prostu to, co najlepsze do samego końca, aż do lodów. Aha, jakby ktoś pytał, tak wygląda artystyczny nieład. <laughs> Moje małe obozowisko. Tutaj dwa kroki właśnie do wędek. Czas nieubłagalnie płynie i zbliża się ku końcowi. Założyłem sobie, że do godziny 15 posiedzę. A jest godzina, już wam mówię, za 23. Więc za chwileczkę już wszystko będę pakował. Miałem jedno piknięcie. I dziwną sytuację, bo obcięty przypon też na jednym kiju. Także nie wiem, czy jakaś płoteczka nie próbowała gmyrać przy kulce i czy szczupak nie przywalił, nie? I to na tyle. Nie działo się nic. Aktywność ryby, jeżeli chodzi o karpie, nie widziałem nic. Jeżeli chodzi o drapieżnika, rano naprawdę fajnie się działo, nie? Nie zmienia to faktu, że dzień minął mi rewelacyjnie. Naprawdę świetnie, polecam każdemu. Nieważne to, że nie położyłem do tej pory karpia na macie, ale przyjdzie czas. Sezon przecież się jeszcze nie kończy, mimo że nieubłagalnie, jak <clears throat> wspominałem wcześniej, zbliża się ku końcowi, ale jeszcze wiele jest do powiedzenia tak naprawdę. Wiele można zrobić, byle na to wszystko po prostu znaleźć czas, bo chęci są jak zawsze przeogromne. Także kochani, ja będę powoli pakował graty. Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli coś jeszcze się zmieni, jeżeli będzie rybka, to wam ją pokażę. Tymczasem lajkujcie filmy, dzięki temu będą miały jeszcze większy zasięg. Subskrybujcie kanał i zapraszam na kolejny film.